Dobra, Simpson, Simpson. E, czat zrobimy. Ale mnie łokieć boli, masakra. No, dobrze. Subujemy te Artonik zero dwa. No. No, no. E, tak. To się dogadamy jakoś.
Są zdrapki, są, jest koło, jakby ktoś chciał.
Kur... Cholera. Cholera. Co mi bije? Ja tak długo tego ja.
Nieprawda. Z czego to są włosy? To jest na pewno komplet, bo jest taki kolor.
Nie wiem.
Ładne. Tam czat na żywo. <clears throat> Mm. No nie jedz tego!
Nie. <laughs> Kocham gruchy.
Co?
Kocham gruchy.
Mm.
Mm.
No na... A co?
Mhm.
To jest... Weź przez robi.
Tlinken. Pić trzeba dużo. Pijcie wodę albo soczki.
No.
Ale soczków mało.
Mhm. Tymczasem ty.
Aaaa, śmiech pada.
Ja, no.
Ale patrz, to znowu śnieg padał. Oh my god.
Ten jest ładny. Desterkowy jest ładny.
Mm. Myślę, to jest pakiety.
No nie wiem właśnie. Z jakiegoś nowego.
Co nie?
No. To jest San, to jest Sprat.
Mhm.
To jest tamtego, co chyba bym miała.
Mhm.
To jest Hal? Nie, tak.
Odpowiedz.
Mm.
Albo bitwa konto.
Mm.
Będę srać.
Chcecie...
<laughs>
Chcecie bitwę o konto, czy konkurs?
Konkurs.
Lukowy. Lukowy.
No odpowiedź bądź biednej dziewczyny. Czeka na odpowiedź.
No nie wiem, czy... Nie wiem, czy bym...
Ale masz buciki.
Fajne, prawda? A wiesz, które to są? Te kosmiczne.
Tak, takie śmieszne.
Ale pasują, prawda?
Wspaniale.
Tylko mm, konkursik lukowy.
Może ankietę zrobić.
No w sumie. <laughs> A nie idzie już pominąć, dobra. Yy, Weź z tym!
Szef Bobas.
No i zadaj pytanie.
Hejka.
Hejka!
Szef Bobas albo będzie
No i macie ankietę, czy chcecie konkurs lukowy, czy bitwę o konto. Hmm. Yy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Szef Bobas.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Szef Bobas.
Weź przestań tu mówić.
To jest szef Bobas.
Hmm. Ile tych włosów?
Uuu.
Aha, programy. Zalegit unikaty. Ciekawe, ciekawe. Hmm. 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 Co oglądasz? Aha. Piszemy losu jeden. Hejka. Tam macie ankietę, czy wolicie konkurs lukowy, czy bitwę o konto.
Co? O.
Mm. Fajna ta piosenka. Są zdrapki, jest koło, jakby ktoś chciał.
Tak. Tak, ładne.
Widziałam to.
No, ładne ci.
No, fajne. Chwilę jeszcze poczekam.
Where are you?
Ciekawe. Hmm. O, fajny ten pakiet nawet.
Ładny, no.
Nie? Pakiet fitness.
Hej! Hejka, hejka wszystkim. Tam macie ankietę, co wolicie. Jeżeli jesteś nowa, to witam cię serdecznie. Mm. Mm. To też był fajny pakiet. Kuki.
No. No to wyglądała
Serio? Dobra. Jeszcze chwilę poczekamy. Mm. Hmm. Chyba wygra konkurs lukowy, ale jeszcze poczekamy chwilkę. I piszemy losu jeden.
Witam, witam. A ładne łysy.
Tak?
Mhm, mhm.
Różowe? No, fajne. Nie wiem, z którego to pakietu.
Jakiegoś ładnego na pewno.
Co?
<laughs> Ładnego.
Ładnego.
Zobaczcie te takie. Z tego! Nie, nie z tego.
Nie, on ma takie koczki.
To są e, nogi Jezusa na pewno.
Koczki. Co?
To są takie szafuśki.
No. Czemu to jest...
Co?
Ta... Nie, popatrz.
No.
Popatrz. Popatrz teraz.
No, no, no widzę, no.
Jest to królik. Znaczy chmurka. Potem jest to ryba. Ryba. Potem królik. Królik. Latający królik. I słoń. Tam może było Dumbo. No ale...
Bo to jest chmura, a chmura się zmienia.
Latający słoń. Widzisz, patrz. Chmura, ryba.
Rybiszon.
Potem jest królik.
Królikiszon.
Potem jest Dumbo.
Jumbo, jumbo.
A potem jest słoń.